Nazywam się Zbigniew Baruk. Jestem prezesem zarządu oraz współwłaścicielem firmy METALBARK Spółka z o o Spółka Komandytowa. Firma METALBARK liczy sobie już trzydzieści pięć lat. Posiada trzy oddziały. Nowa Wieś Wielka, gdzie rozpoczęliśmy działalność w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, w Bydgoszczy w dwa tysiące czternastym roku, w Bydgoskim Parkiem Przemysłowym oraz w Tczewie, gdzie mamy zakład tam około tysiąca metrów kwadratowych. Firma METALBARK zajmuje się wykonawstwem konstrukcji stalowej oraz parkingów wielopoziomowych. Miesięcznie średnio wykonujemy około tysiąc dwieście ton wszelkiego rodzaju konstrukcji stalowej na całą Unię Europejską i robimy to w najwyższym standardzie. Nasze flagowe projekty to jest Londyn Heathrow, Purfit, Berlin Tegel. Wyposażeni jesteśmy w nowoczesne maszyny dostosowane do wykonania konstrukcji stalowej firmy Kaltenbach, Peddinghaus, Guettard, Stierli i oczywiście firmę AJAN, z którą współpracujemy już od ponad dziesięciu lat. Pierwszy nasz zakup to była wypalarka Ajana trzy na czternaście, z której jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku podjęliśmy decyzję o zakupie nowych laserów do cięcia blach i do cięcia kształtowników. Zebraliśmy oferty wszystkich firm w Europie, które chciały nam te maszyny sprzedać. Po weryfikacji największym zaufaniem obdarzyliśmy firmę AJAN A E P. Co nas skłoniło, żeby ponownie wejść w współpracę z firmą AJAN? Przede wszystkim firma jest bardzo mobilna, jest rzetelna umowa, serwis praktycznie jest na zawołanie, wszystkie aspekty umowy typu gwarancje, ceny części zamiennych są jasno przedstawione przy podpisywaniu umowy. W tej chwili już korzystamy z lasera dwa i pół na sześć, dwadzieścia kilowatów prawie w osiemdziesięciu procentach, do profili gdzieś na sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, gdzie proces szkolenia i wdrażania przebiega bardzo sprawnie. Jeszcze raz polecam firmę AJAN. Jest to firma bardzo rzetelna.